W dniu dzisiejszym na pływalni w Sokółce odbywają się 9. Międzynarodowe Zawody Pływackie organizowane przez klub UKS Omega w Sokółce. Uczestniczy w nich 327 zawodników z Polski i Białorusi oraz Litwy. Mamy tutaj 9 konkurencji wiekowych. Najmłodsi zawodnicy pływają w kategorii wiekowej 2009 i młodsi, najstarsi w kategorii wiekowej 2004 i starsi. Trzech najlepszych zawodników otrzymuje medale i dyplomy. W każdej konkurencji trzech najlepszych zawodników spośród wszystkich w każdej kategorii wiekowej otrzymują nagrodę. Są to ważne dla nas zawody, gdzie mogą reprezentować nasze miasto zawodnicy z obu klubów, którzy w dniu dzisiejszym zdobyli wiele nagród oraz zdobyli młodsi zawodnicy wielkie doświadczenie. Kolejne zawody, które się zbliżają, będą już za tydzień w Bielsku Podlaskim, na które się wybieramy.